Stary wiatrak. Na wzgórzu za miastem stał piękny stary wiatrak. Był cały z drewna, a jego długie ramiona sięgały prawie do ziemi. Kiedyś był wykorzystywany jako młyn do mielenia mąki, ale teraz mieszkały w nim tylko myszy. Rodzina ich była dość spora. Mieszkał tam mysi dziadek i mysia babcia, mysi tata i mysia mama oraz czwórka ich dzieci. Była to dziewczynka imieniem Pysia i jej bracia Tim, Tom i Tuk. Dzieci często wchodziły na ramiona starego wiatraka i kręciły się na nim jak na karuzeli. Myszki na ogół wiodły spokojny żywot, tylko zima dawała im się we znaki. Wiatrak niestety trząsł się cały coraz bardziej ze starości i miał wiele dziur. Rodzina myszek z lękiem myślała, jak wytrzyma kolejną zimę. Któregoś poranka mysi tata wychodził właśnie, by zobaczyć, jaka jest pogoda. Chodźcie tu wszyscy, zawołał, wyglądając na dwór przez dziurę w desce. Co się stało? Zainteresował się mysi dziadek, a wraz z nim podbiegli do taty już wszyscy pozostali. Nie uwierzycie, ale chyba nasz wiatrak urwał się z podłoża i teraz lecimy w powietrzu, stwierdził tata, bardzo zdenerwowany. Tim, Tom i Tuk podbiegli do drugiej dziury i prawie wypadli, tak się pchali, by wyjrzeć przez nią. Dobrze, że tata zdążył ich złapać. Uważajcie, krzyknął, jesteśmy bardzo wysoko. Pysia wtuliła się w mamę i zerknęła z przerażeniem na braci i na tatę. Tylko babcia zabrała się do szykowania śniadania. Dobrze, że mamy duże zapasy ziarna, powiedziała, nakładając każdemu do miseczki. Najpierw coś zjemy, a potem pomyślimy, co dalej. Z pełnymi brzuszkami lepiej się myśli, stwierdziła. Wszyscy zasiedli do jedzenia. Nikt się nie odzywał i tylko było słychać wiatr i skrzypienie ramion wiatraka. W końcu odezwał się dziadek. Musimy coś postanowić. Może wymyślimy, jak się uratować. Niech każdy powie, jaki ma pomysł. Może chwycimy się za ogonki i dosięgniemy do ziemi, zaproponował Tuk. A może zrobimy z czegoś spadochron i wyskoczymy, wymyślił Tom.
Możemy też dalej lecieć i zwiedzać cały świat, rozmarzył się Tim. Mamo, ja się boję, szepnęła Pysia i wdrapała się mamie na grzbiet. Wasze pomysły są dobre, ale bardzo niebezpieczne i chyba z nich nie skorzystamy, odezwał się dziadek. Babcia sprzątała po jedzeniu, myła miseczki i odkładała je na miejsce. Możemy wykorzystać tą linę, która leży w kącie. Przyczepimy do niej hak i wyrzucimy na zewnątrz, żeby posłużyła nam za kotwicę, powiedziała, odkładając ostatnią miseczkę. Wspaniały pomysł, babciu, tak zrobimy, podjął decyzję dziadek. Wszyscy wzięli się do pracy. Chłopcy przynieśli linę, a tata z dziadkiem przyczepili hak. Potem razem złapali ją i wyrzucili przez dziurę w desce. Chwyćcie się mocno czegoś, bo może ostro szarpnąć, zawołał tata. Myszki złapały się za ręce i czekały z niepokojem, co się stanie. Nagle kotwica zahaczyła o coś wystającego, mocno szarpnęło i wiatrak zatrzymał się w powietrzu. Chłopcy podbiegli do dziury. Mamo, jakie to wspaniałe miejsce! Krzyknęli i zaczęli schodzić po linie. Za nimi zeszła reszta rodziny. Okazało się, że wylądowali na dużej zielonej polanie, w krainie, gdzie nie było zimy, tylko świeciło słoneczko. Jak tu pięknie, odezwała się zachwycona mama. Chętnie zostanę tu na zawsze, dodała. Mnie też się tu podoba, powiedziała Pysia. Widzicie, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, powiedziała babcia i znów zaczęła wyjmować miseczki, bo była już pora obiadu.